Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Dzisiaj będzie taki chyba trochę nietypowy film, bo będziemy robić komputer jako ozdoba, komputer jako dzieło sztuki, chociaż to za duże słowa. No ale chyba to jako komputer, jako ozdoba, no to chyba właśnie najlepiej oddaje to, co będziemy dzisiaj robić. Po upgrade'zie komputera mojego kolegi zostały w zasadzie wszystkie części, które były w środku tego komputera, czyli płyta główna, zasilacz, dysk, no napęd, ale napędu nie będziemy używać. Wszystko sprawne i wszystko działające, chociaż akurat to, czy działa, czy nie, nie ma tutaj znaczenia, ale to wszystko zostało. Miałem to oddać mojemu koledze, a on pomyślał i zapytał mnie, czy nie da coś się z tym zrobić. Jakąś tam pierwszą jego myślą było to, czy nie można tego jakoś na przykład powiesić na ścianie, jakoś to ułożyć, powiesić na ścianie, bo widział gdzieś takie rzeczy. No ja mówię, że są takie rzeczy, niektórzy wieszają swoje komputery na ścianie, ale to zapewne nie będzie tanie. Czy pewnie można zrobić tanio, ale żeby to wyglądało dobrze, pewnie to wymaga jakichś tam środków większych. I on zobaczył tego testbencha u mnie, którego mam, z którego korzystam, na którym mam platformę x79 i on tak popatrzył na tego testbencha i zapytał mnie, czy w sumie dałoby się tego testbencha jakoś postawić. Ja mówię, no w sumie nie musi on leżeć, dałoby się go postawić i on mógłby sobie tak stać. I wtedy właśnie mój kolega uznał, że chce, żebym mu kupił takiego testbencha, zamontował mu te części, a on sobie gdzieś to postawi na półce i po prostu ten stary komputer będzie tak sobie stał na półce, jako właśnie takie, no nazwijmy już to dziełem sztuki, chociaż no to są za duże słowa. Tak więc nie przedłużajmy, zaczynajmy. Odkładam na razie części i otwieramy to pudełko. Tego testbencha mogliście już u mnie widzieć. Pewnie gdzieś będzie link do tego filmu. Ok, wszystko mamy wyjęte. Mamy tu instrukcję. Nie pamiętam, czy u mnie była, czy nie. Mamy tu akcesoria. To jest wszystko spięte. Mam wrażenie, że minimalnie, ale minimalnie to się różni od tego, co ja zamawiałem. No ale ja już zamawiałem jakiś czas temu, a poza tym to może być inne wykonanie, inna fabryka mogła to robić, to w zasadzie wszystko może być inne. Najpierw oczywiście tego testbencha musimy złożyć. Jako że już to robiłem, a obok mam ściągę, mam nadzieję, że jakoś w miarę sprawnie mi to pójdzie. To chyba ma iść tak. Ok, to ma iść w ten sposób, jeżeli dobrze widzę u siebie. Jeszcze musimy sobie tylko śrubki jakieś dobrać. Ok, ostatnio mi to przyszło połamane, teraz nie. I zastanawiałem się, co to jest, ale to są dystanse do płyt, które tutaj nie będą... Nie wszystkie płyty muszą mieć po prostu taki standard, który będzie pasował do tej obudowy, do tego testbencha.
Dlatego jeśli nie ma w którymś miejscu otworu na śrubkę, to mamy takie po prostu dystanse, żeby na tym zamontować płytę główną. Tak mi się wydaje, bo to samo było w tym Optimusie, była taka zaślepka, nie zaślepka, taki dystans powiedzmy. Było to, bo tam w obudowie, ta obudowa była pod pełne ATX-y, a pod mikro ATX jest minimalnie inny rozstaw śrub w obudowie, co skutkowało tym, że po prostu tam jednego miejsca nie było i było po prostu taka plastikowa zaślepka. Ok, mamy śrubki, trzeba je poporządkować, poukładać tak, żebym wiedział, co do czego idzie. Tu mamy dystanse. Dobra, i pierwsze przekłamanie w instrukcji, ponieważ mamy trzy rodzaje śrub, a nie dwie, jak były tutaj na instrukcji, bo mamy te takie do SSD właśnie, do płyty głównej SSD, mamy takie do HDD, do karty graficznej i tak dalej, ale mamy jeszcze takie, powiedziałbym, no takie bym powiedział inne trochę, takie gładkie. I zakładam, że są to te trzy, które musimy zamontować z tyłu właśnie tutaj. Tak, żeby ta obudowa się utrzymała, tylko w instrukcji jest, że powinno być ich 5, a ja widzę je 3. Czyżby gdzieś się schowały jeszcze dwie? Dobra, na razie są 3, to 3 wkręcę. Zobaczę, bo to może nie od tego są, ale powinny być od tego. Ok, nie dokręcam na maksa. One też mają inny gwint, więc no muszą być tutaj. No dobra, tylko jeszcze powinny być dwie. Ok, jeszcze jedną znalazłem i jeszcze powinny być... Jeszcze jedna taka sztuka powinna gdzieś być. Dobra, przejrzałem, znalazłem jedną, a brakuje nam tu dwóch, więc albo użyję innej, albo no coś wymyślę na pewno. No bo raczej do niczego innego one nie były, tylko do tego. Tutaj musimy te trójkąty jeszcze zamontować. Tylko nie pamiętam, na które one były śruby, ale wydaje mi się, że na te... Zresztą u siebie mogę zobaczyć. Na te takie typowo pecetowe do przykładowo karty graficznej. Tak więc mocujemy to. Na początek sobie po prostu złapię. Też przyglądając się tym śrubom, zobaczyłem, jak każda z nich jest praktycznie inna. Że naprawdę nie są wysokiej jakości śruby, że gwinty się trochę różnią, minimalnie długość się różni. To, jak one są ostro zakończone albo tempo, to też się dość mocno różni, że one nie są identyczne. No i wydaje mi się, że na takich rzeczach jest na przykład cięta kasa i dlaczego ta obudowa kosztuje 50 zł, a nie więcej. I mamy prawie test bencha gotowego, tylko jeszcze jeden tutaj trójkącik. Takie wzmocnienie, żeby to było stabilne.
Dobra, test bench jest już prawie gotowy. Zostały nam dystanse, ale żeby na pewno o tym nie zapomnieć, to założę tutaj tą zaślepkę. Ok. No i na ściądze mamy ATX-a i EATX-a, czyli w zasadzie nic, co by się przydało. Będziemy musieli korzystać z takiej ściągi w postaci zwykłej płyty. Ok, musi być tu, tu i tu. Potem je sobie oczywiście podokręcam, na razie tak po prostu ręką wkręcam. Dalej musi być tu taki, tu, tu i tutaj. I może ja sprawdzę, czy to pasuje jak na razie. Jak na razie to pasuje i zostały nam dwie tutaj, jeżeli dobrze widzę, przy karcie graficznej. Ok, i czy to wszystkie? Na górze 3, 3. Tutaj mamy też 3, 3. I tu jeszcze niby jedna, chociaż to nie jest do końca... Chyba wszystkie. Nie wiem jak z tym, no bo tu jest niby o jakiś otwór, no ale on nie ma na przykład takiej, wydaje mi się, że masy. Tak więc nie wiem, co z tym zrobić. I właśnie w Optimusie tu był włożony ten plasticzek. Tak więc jak w Optimusie był włożony w tym miejscu plastik, to jak go teraz znajdę, może i w tą płytę główną włożę. Tu wkładam ten plastik. Czy to coś da? Nie wiem. W obudowie jest w tym miejscu wycięcie, ale skoro tutaj nie ma tej masy, to po prostu dam ten plastik. Muszę dokręcić to. W zestawie mamy przejściówkę z śrubokręta właśnie na... Nie wiem jak to się nazywa, ale możemy tym dokręcić właśnie te dystanse. Już nawet zapominam jak to się nazywa. Ok, i mamy to. Wkładamy płytę główną. Ok, płyta ładnie siedzi, tak więc wkręcamy ją. Na początek oczywiście tak delikatnie, nie na maksa. Dobra, dwie śrubki zostały. Dobra, i jako że już wszystkie są wkręcone, to myślę, że powoli mogę je już, no nie na maksa, ale tak z wyczuciem prawie do końca. Ok, chyba wszystkie śruby przykręcone, tak więc co, zasilacz nam jeszcze został. Mamy tu zasilacz i zasilacz też oczywiście będzie tu taki, jaki był w zestawie, będzie oryginalny. Taki jak był w tym 2004 roku. No czyli ten komputer ma już 22 lata.
Ok, zasilacz przykręcony. I tak jak mówiłem, to nie musi działać, ale z uwagi, że ja to robię, no to ja mam trochę inne standardy i dla mnie to musi działać. Jeżeli się nie włączy, no to nic nie zrobię, ale jeżeli mogę, to zrobię tak, żeby to działało. Ok, 24 piny mamy włożone. Tylko tak, oczywiście, żeby to działało, musimy mieć jeszcze dysk. Dysk chciałbym zamontować tu, tylko będę musiał te trytytki sobie rozplątać. Ogólnie te kable wypadałoby rozpiąć i jakoś inaczej je tutaj splątać, ale to może jak przyniosę dysk. Dobra, znalazłem dysk, był on w jednym z wielu, wielu pudeł i on ma tu wpiętą już taśmę, więc ta pewnie była od napędu, jest żółta, to użyję takiej szarej. Tylko jeszcze ten dysk może przetrę, bo on jest cały w kurzu, cały jest ukurzony, taśma tak samo. To też już możemy zabrać. Ok, dysk mamy. Tylko zastanawiam się, czy którą stroną go umieścić, czy tą stroną, czy tak. Ale chyba tak będzie lepiej. Zobaczę też w ogóle, które śrubki pasują w który sposób. Ok, dysk mamy zamontowany. Tak więc taśma. Zobaczę, czy ona w ogóle wystarczy. No teoretycznie nie musi ona być tu podpięta pod to niebieskie, moglibyśmy pod to żółte. Byłoby bliżej, ale dobra. Tak to wepniemy, tu może jakoś trytytką się to ogarnie, albo jakoś to się ułoży lepiej, żeby to po prostu lepiej wyglądało. Coś w takim stylu, a taśmy IDE nigdy nie będą wyglądały świetnie. A, bo my w ogóle jeszcze nie podpięliśmy 4 pinów do procesora. Ok. I musimy któryś z tych moleksów otworzyć. Ok, otworzyłem tego. No ale tu nam nie daje. Tutaj podejrzewam, że długość jest dokładnie tak sama, więc musimy jeszcze coś tutaj albo delikatnie naciągnąć, albo wyciągnąć. O, może tak będzie lepiej. To chyba za bardzo pręży, więc coś innego tutaj wymyślę pewnie, albo delikatnie jeszcze popuszczę tutaj na tej trytytce. No powiem szczerze, nie wygląda to za dobrze, ale jeszcze coś tutaj może zepniemy. Mam tutaj takie trytytki na wierzchu, no nie do końca pasujące, bo za duże, ale jakoś to może zepniemy. Tak na razie, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało potencjalnie. No dobra, nie wygląda to idealnie, ale wygląda to jak komputer. Podejrzewam, że mój kolega, mówiąc, czy da się go postawić, miał na myśli taką pozycję. Też gdzieś tam w myślach było, żeby zamontować tu jakieś LEDy czy coś takiego. Albo jakiś wentylator, który by się obracał i by po prostu świecił. No nie wiem, mam taki przykładowo pasek, możemy zobaczyć, jak to by wyglądało, jakby na przykład gdzieś tutaj je dać. No to są oczywiście jakieś słabe LEDy. Te LEDy kosztowały dosłownie kilka złotych, z 5 złotych i są na USB, więc tutaj na dole można byłoby je zamontować. Nie mówię konkretnie te, tylko po prostu daję taki przykład. Albo gdzieś tutaj właśnie od spodu, może to by lepszy efekt dawało. W zasadzie można byłoby te LEDy zrobić tak, że je naklejamy sobie tutaj wszędzie od tyłu.
Tutaj od spodu. No i jakiś efekt by był. Nie mnie oceniać, czy fajny, czy nie. Wiecie, tak ładnie tutaj przykleić je. Od tej strony. Tutaj gdzieś na rantach. Może by i to wyglądało jakoś. Oczywiście to nie jest jeszcze finalna jego forma. Może coś jeszcze wymyślimy z kolegą. Właśnie może na przykład zmienimy ten wentylator na jakiś świecący. I wtedy bym go podłączył po prostu pod jakiś zasilacz 12-woltowy. Tak samo może te LEDy pod jakiś po prostu zasilacz 12-woltowy. Ten komputer, jak wspomniałem, nie musi działać, ale w sumie możemy sprawdzić, czy działa, czy nie. Ok, wpinamy zasilanie. Ten zasilacz coś strasznie tu lata, mi się wydaje. Ale to chyba, czy ja dokręciłem to wszystko, czy... A, ja jedną śrubkę wkręciłem tylko do zasilacza, no to dziwne, że lata. A dobra, ja myślałem, że ja przykręciłem zasilacz, a ja przykręciłem tą obudowę, tą brakującą śrubę tam. No dobra. Zasilacz jest włączony. Czy jest jakieś życie na płycie? Nie wiem, czy ona ma jakieś diody. Nie widzę. Możemy użyć włącznika z zestawu, oczywiście, o ile go znajdę. Tylko oczywiście to nie jest chyba opisane na płycie, gdzie jest włącznik. Widzę HDD, reset widzę, ale włącznika nie bardzo. Może to tu? To tu. Komputer się nie musi włączać za pierwszym, ponieważ jest bateria padnięta BIOSu na bank, bo ona już była padnięta jakiś czas temu, więc wiem, że on się włącza za drugim razem, ale się włącza. Mogę w sumie podpiąć przewód, zobaczyć, czy coś się na ekranie pojawia. Bardzo dawno temu przy okazji jakiegoś filmu podłączyłem kabel VGA do telewizora, tak więc teraz ja go sobie wepnę tu i zobaczymy, czy coś na ekranie jest. Mamy błąd BIOSu, ale ogólnie komputer działa. Podłączam teraz bezprzewodową klawiaturę, zobaczymy, czy ona zadziała. Mamy coś takiego, wykrywany jest dysk, ale nie mamy podłączonej klawiatury i mamy błąd BIOSu. I nie działa klawiatura, ale naciśnij F1. Zobaczymy, czy ta bezprzewodowa zadziała. Działa. I czy on się zbutuje? Coś ten ekran próbuje z tym VGA, coś co chwilę coś lata. Czy zobaczymy Windowsa XP? Oto jest największe pytanie. Mamy Windowsa XP, czyli nie tylko będzie wyglądał, ale też najprawdopodobniej będzie działał. No zawsze się może XP jeszcze wysypać. No tak jak mówiłem, on nie musi działać, on ma wyglądać. Ten wygląd jeszcze może jakoś tam podrasuje. Jeszcze coś tam może z kolegą wymyślimy, żeby on wyglądał lepiej. No chwilę się włącza, no bo pamiętajmy, że to jest Pentium 4. Hasła tu nie było, ale klawiatura już przestała działać, chyba. Nie wiem, czy wy w ogóle coś słyszycie, bo on strasznie hałasuje. Głównie chyba ten wentylator. Zdecydowanie ten wentylator hałasuje. Może w BIOSie dałoby się to ustawić, żeby wentylator chodził wolniej.
Ja go już chyba na razie nie wyłączam, bo jeszcze miałem tam coś na dysku sprawdzić. Jedyny minus, jaki widzę tego, no poza tymi kablami, co jest wątpliwe estetycznie, no to jest też inny powód, to będzie kurz. Kurz się będzie tutaj osadzał wszędzie, a to będzie nie najłatwiejsze do wyczyszczenia. Oczywiście, jako że ten komputer nie ma działać, to można po prostu odkurzaczem sobie przejechać, no ale jednak jakiś minus to jest. Wy możecie mi w komentarzach napisać, jak wam podoba się ten pomysł. Kosztowało to całe 50 zł plus płyta główna i zasilacz. Jak traficie na jakiś rabat, to pewnie wyjdzie jeszcze dużo taniej. Tak więc z mojej strony chyba byłoby to na tyle. Oczywiście jeszcze tutaj jakieś pewnie drobne modyfikacje będą poczynione, żeby to wyglądało lepiej. Ale na razie to wszystko. Cześć.